Cześć, witajcie. My, peletowcy, mamy, jak wiecie, bardzo ciężki orzech do zgryzienia teraz. Czekają nas naprawdę ciężkie dni, no chyba że coś się zmieni. Ci, którzy palą węglem, ci, którzy tak naprawdę byli najgorsi, ci, którzy tak naprawdę najbardziej trują nasze środowisko, ci, którzy są wręcz namawiani i nakazuje im się wymianę starych kopciuchów, śmieciuchów na inne źródło ciepła. Proszę bardzo, oni nagle dostają prezent, dostają gift od rządu. Mianowicie będą mogli sobie kupić tonę węgla, a dokładnie nie więcej niż trzy tony węgla za dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć złotych. Ci najgorsi, teoretycznie. Wszyscy jesteśmy równi, ale są widać równi i równiejsi. Nam kazano wymienić, tak jak im, te kopciuchy, te śmieciuchy na lepsze źródła ciepła i tak też zrobiliśmy. Dlaczego więc oni dostają taką nagrodę dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć złotych za tonę węgla w tych ciężkich czasach, gdzie do niedawna i również teraz cena węgla, czy tam ekogroszku, dwa, dwa i pół tysiąca, twierdzą nawet, że już ponad trzy tysiące za tonę. No a co z nami? Co z nami, peletowcami? Moi drodzy, słuchając ostatnio audycji w Polskim Radiu, zadzwonił właśnie pan. Temat był odnośnie dopłat, odnośnie tego węgla, który będzie tańszy. I jasno powiedział: panie redaktorze, moi rodzice zainwestowali kilkadziesiąt tysięcy w nową kotłownię, w kotłownię na pelet. Co z nimi? Co z nimi, z tymi starszymi ludźmi, którzy mają nie najwyższe renty, emerytury? Oni mają kupić opału na zimę za prawie dziesięć tysięcy złotych. Dlaczego ta dopłata ich nie łapie? No i tutaj ciekawa sytuacja, ponieważ pan redaktor, bardzo, bardzo mądry człowiek, ogarnięty, dobrze przygotowujący się do, do audycji, stwierdził jakże przekonywująco, że tam w, jest zapis w tej ustawie, on czytał ustawę, jest zapis, który również da dopłatę do peletu. Ponoć ta kwota to będzie tysiąc złotych, prawda? Za tysiąc złotych będziemy mogli kupić tonę. Nie powiedział, ile tych ton będziemy mogli kupić, ale stwierdził jasno, że również ten program obejmie osoby palące peletem.
Nie wiem, czy to prawda, nie czytałem ustawy, szukam tu, yy, prawda, na stronach internetowych jakichś informacji, no nie mogę znaleźć. Tego pana wszyscy znamy, to jest Jarosław. Jarosław Polskę zbaw, chciałoby się rzec. No właśnie, rząd o nich zapomniał, prawda? Tu chodzi o nas. Sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać. Zobaczymy. Jedno jest pewne, że to tak naprawdę moim zdaniem jest pic na wodę fotomontaż, ponieważ ta dopłata do węgla dla tych osób to jest jednorazowy strzał. Czyli możesz sobie kupić trzy tony, a za rok, jeżeli będzie dalej wojna na Ukrainie, jeżeli będzie dalej źle, to osoby, które mają dostęp do węgla, tak zwane, tak zwani dealerzy, bo oni mogą kupić z kopalń, jeżeli znowu zawindują cenę na dwa, dwa i pół tysiąca, już wam, moi drodzy, mówię do osób, które palą węglem, nikt nie pomoże. Także myślę, że nie tędy droga. Co najlepsze, węgiel będą mogły kupić osoby, które, już wam mówię, każdy, kto wpisał się do Centralnej Ewidencji Emisyjności Budynków i tam zaznaczył, że pali węglem, będzie mógł sobie ten węgiel kupić. Nikt inny go nie kupi, ponieważ trzeba będzie pokazać jakiś świstek panu, który nam ten węgiel sprzeda. Aczkolwiek znowu jest sytuacja taka, że osoby, które sprzedają węgiel, twierdzą jasno, że w żadnym wypadku nie przystąpią do tego programu. Nie przystąpią do programu, w którym będą sprzedawać ludziom tonę węgla za dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć złotych. No bo jeżeli ktoś go kupił, prawda, za grube pieniądze i ma go sprzedawać po tańszej kwocie, nawet jeżeli dostanie dopłatę siedemset złotych, no to oni mówią bardzo jasno, że no to jest rozbój w biały dzień i oni na to nie przystąpią. Ciekawe, jak to będzie, ciekawe, ilu mm, takich handlarzy się wyłamie w skali Polski, w skali kraju, żeby się później nie okazało, że będzie tylko, nie wiem, na cały kraj dziesięć piętnaście punktów, gdzie będzie można ten węgiel kupić. No i siłą rzeczy, kto pierwszy, ten lepszy, a cała reszta znowu będzie miała problem. To chyba tyle. Warto jeszcze dodać, że no, sam jestem bardzo ciekaw, czy nas ten program obejmie.
Dowiemy się tego na dniach, niby w wakacje już, już za kilka tygodni wszystko zostanie przegłosowane, wszystko zostanie w Sejmie zapięte na ostatni guzik. No i kto będzie chciał sobie kupić, oczywiście kto będzie mógł kupić, bo nie dla wszystkich jest ta oferta skierowana, to sobie kupi tą tonę za dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć złotych. A co z nami? Co z osobami, które palą peletem albo nawet brykietem? No zobaczymy. Bardzo jestem ciekaw, czy faktycznie jesteśmy ujęci w tym programie. Na razie nikt nic nie mówi, szczególnie ten pan nic nie mówi. No, czekamy na decyzję. Dzisiaj to na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się ciepło. No i widzimy się już niebawem. Cześć.